Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek. Pamiętacie z poprzedniego, jaki miał być temat? Małe wakacyjne domki dla dżdżownic. Ja mam dzisiaj asystentów. Pomachajcie rączkami. <laughs> Mam dwoje asystentów, będziemy budować domek. No i co? Tak ogólnie powiem Wam, że taka wersja około 3-litrowa jest bardzo fajna. Wakacje mamy krótkie, ale możemy spokojnie kontrolować, co będzie się działo w tych małych domkach.
Dla dżdżownic.
Dla dżdżownic. Wstęp. Zobaczcie, te pojemniki są przezroczyste, więc żeby dżdżownicom było wygodniej w nich mieszkać, budujemy im takie ściany z kartonu. Na dół, ze względu na to, że nie ma tutaj odcieku, czyli czegoś, co będzie nam odprowadzało nadmiar wilgoci, założymy im taką podłogę. Ta podłoga jest również z kartonu.
I dach też.
A dach będziemy później.
A dach
Na początek nawilżamy.
A chyba
Z czego budujemy pierwszą warstwę dla dżdżownic? Kto wie?
Ja.
Budujemy z kompostu. Ja Wam tutaj powsypuję trochę kompostu. I z czego? I z mokrego kartonu.
I
Tak. To będzie taka wspaniała warstwa, w której dżdżownice, nazwijmy to, że będą odpoczywały. Potrzebujemy około 5 centymetrów takiego
Takiego
miejsca.
Ściany.
Nie ściany, raczej podłogi. Damy im jeszcze kartonik mokry, proszę bardzo. I przysypiemy im jeszcze. I zbudowaliśmy im tą dolną warstwę do zamieszkiwania.
No to sypamy.
Teraz mamy dżdżowniczki.
Teraz
Powiem Wam, że tutaj jest około 20 deko dżdżownic. W sam raz po 10 deko na taką jedną naszą warstwę. Jedno pudełeczko.
Równa się 20.
Tak. <laughs> Alicja poprzeliczała, mamy 20. Dla Alicji dajemy 10 deko.
I na mnie.
Sprawdzamy. Prawie.
Nie, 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 nie ruszaj. Nie ruszamy dżdżowniczek. One muszą same sobie zrobić miejsce.
Poradzić. Pytonice.
Moglibyśmy je dać na samą górę, ale będziemy
Ej, nie ma głowy.
delikatnie dosypywać im kolejną warstwę. Zobaczcie.
Żeby się czuły jak w domu.
One zaraz znikną.
Żeby czuły się jak w domu.
Proszę. A teraz zrobimy im tą warstwę, gdzie będą przychodziły na jedzonko.
Tylko te lopiny.
Mamy odpadki. Weźmiemy miseczkę. Właściwie to można byłoby dopiero dać im to za jakiś czas, bo dżdżownice mogą się tam zagospodarować. Natomiast ja mam już w miarę przygotowane te odpady. One są już trochę ugotowane, nie wiem czy wiecie, bo przypominam, że dżdżownice nie jedzą świeżych owoców i warzyw,
Tylko mokę.
tylko muszą być ugotowane,
Ugotowane solem.
czyli najpierw muszą wejść mikroorganizmy,
Do garnka.
rozłożyć je, a wtedy dżdżownice
Będą jaty.
będą jadły i przetwarzały na znakomity wermikompost.
Kompostownik.
Ja do tego jeszcze dołożę troszkę więcej kawy i dołożyłem zmielone skorupki z jajek. Do zmielonych skorupek z jajek, odpadów i naszej kawy, zobaczcie, dołożyłem jeszcze wermikompost. Przepraszam, kompost. Kompost świeżo przesiany przed chwilą kompost. I taką mieszankę traktujemy jak miejsce stołówkowe. Dokładamy do pojemniczka.
O, jabłko jest tutaj.
Jest jabłko, jest marcheweczka.
Olej.
Proszę bardzo. Tu mam jeszcze jedną dżdżowniczkę. Oluś, ja ci ją tu dokładam.
Fajna. Bardzo malutka.
Taka malutka.
Czyli już. Czyli urodził.
I co? Myślicie, że to koniec? Jeszcze nie koniec.
Nie. Dach.
Bo zrobiliśmy dopiero ściany,
Podłogę.
podłogę,
I stołówkę.
stołówkę, czyli spiżarnię.
I dach.
A teraz zaczynamy przykrywką.
O dach.
Tak, przykrywamy. Dlaczego?
Żeby.
Bo dżdżowniczki lubią mieć ciemno. Tak?
Tak, a nie jasno.
Czyli przykrywamy kartonikiem. A żeby się odizolować od muszek, które by nam tu przyleciały, dajemy taką włókninę i zamkniemy sobie pojemnik.
Koniec. I to jest
I co? <laughs> Jak Wam się podobało? Drugą stroną, Aluś. I to bardzo proste, prawda?
Tak.
Przypominamy. Post od dżdżownic w sam raz na wakacje.
Trzeba mieć wodę.
Nawilżamy, tak, trzeba mieć wodę, nawilżamy. Będziemy tu zaglądać przynajmniej raz w tygodniu. Zobaczymy, czy są bardzo ruchome, czy jest im tutaj dobrze i będziemy dawać na początek w niewielkich ilościach odpadki.
I musi być ciemno.
Musi być ciemno, musi być nie za gorąco i
I w sam raz.
w sam raz dla dżdżownic. Pozdrawiamy Was wszystkich. Jeżeli podobało Wam się takie opowiadanie o dżdżowniczkach, to subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, łapki, dzwoneczki, co możecie. Zapraszamy na następne wakacyjne odcinki.
Dżdżownicy.